Z grilla.
W Liceum Ogólnokształcącym imienia Krystyny Idzikowskiej w Zdunach odbyły się uroczystości upamiętniające 80. rocznicę urodzin patronki szkoły i 60. rocznicę powstania Batalionów Chłopskich. Patronująca szkole od 1973 roku Krystyna Idzikowska była łączniczką Batalionów Chłopskich. W 1944 roku została rozstrzelana na Pawiaku.
Dziś ważne takie pojęcie patriotyzm, miłość do ojczyzny. Dlatego tak ważni są bohaterowie. Bohaterowie pełni skromności. A nam godzi się powiedzieć dziś w 60. rocznicę Batalionów Powstania Batalionów Chłopskich, my dziękujemy wam za to, co wy robiliście, co wyście uczynili. Uczynili dla Rzeczypospolitej.
Wicemarszałek Sejmu odznaczył szkołę medalem Wincentego Witosa.
W Piotrkowie rozpoczął się remont miejskiego.